W stosunkach międzynarodowych nawet wobec przyjaciół niezbędna jest stanowczość. Ustępowanie dla świętego spokoju ma tylko jeden skutek. Pojawiają się kolejne żądania, kolejne roszczenia, no i oczywiście brak szacunku. Krótkowzroczność. Rzecz poszła o pieniądze, lecz ruszyła szarża, w której Polskę o wszystko się naraz oskarża. O antysemityzm pity z mlekiem matki, o udział w Holokauście, podobno nierzadki. Choć w przeszłości i teraz, jak może nie wiecie, jesteśmy sojusznikiem najlepszym na świecie. Dlatego, panie Lapid, powściągnij urazy. Polska może się przydać, choćby jako azyl.